Ty mówisz, że tobie smakuje, ale ja słyszałam opinię wielu osób, które mówią, że spróbowały tej gęsiny pierwszy raz, będąc już dorosłymi ludźmi i stwierdziły, że im nie smakuje. Czy to jest to kwestia przyrządzenia, czy gęsina jest trudna do zrobienia?
Znaczy ja powiem tak, jeden lubi rybki, drugi akwarium. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, ziemniaki też można zrobić dobre i można zrobić niedobre. Moim zdaniem to jest oczywiście kwestia przyrządzenia, jak ona będzie podana, w jaki sposób, jak gotowana, jak podawana. Na przykład taka zabawa z gęsią, częsty błąd, który ludzie robią, pieką gęś całą, porcjują gdzieś ją, w poniedziałek podadzą udka, we wtorek zjedzą pierś. To jest niedobre. Gęś się nie nadaje do odgrzewania. To jest takie mięso, które nie toleruje odgrzewania, ona się robi włóknista, robi się twarda, robi się sucha.
No ale jak jej nie odgrzewać, kiedy kupujemy gęś i jest to kawał mięcha, duża gęś, która waży kilka kilo, co z nią zrobić?
Albo ją przygotować na wystawną kolację dla dużej rodziny i dużej grupy przyjaciół, albo ją po prostu poporcjować, bo pieczenie gęsi w całości ma sens tylko wtedy, jeżeli to jest rzeczywiście gdzieś tam 8-10 osób, bo to jest mniej więcej tego typu porcja mięsa. Jak robimy to dla normalnej rodziny typu 2-4 osoby, to jest bez sensu, bo z tym nie ma co zrobić.
Ale gęś chyba ma też tą zaletę, że można ją przyrządzić na wiele sposobów, czyli kupujemy jedną tuszkę gęsią i możemy z niej z piersi zrobić coś innego, z udek coś innego, z korpusu też. Możemy zrobić pasztet, prawda? I to też nie...
Tak, i to też, bo gęsina ona uchodzi za mięso drogie. No to jest mięso gdzieś mniej więcej detaliczna cena około 20 zł, ono kosztuje za kilogram. Czyli to jest cena troszeczkę wyższa na przykład niż karkówka, troszeczkę wyższa od schabu, ale tańsza niż polędwiczki wieprzowe. Ale mimo to to jest mięso drogie, więc musimy sobie radzić z nim w ten sposób, żeby niczego nie zmarnować. Piersi możemy przyrządzić w całości, upiec je, usmażyć albo zrobić z nich carpaccio. Udka pieczemy w całości albo na przykład konfitujemy, czyli smażymy je w głębokim tłuszczu, we własnym smalcu gęsim. Z korpusu gotujemy rosół, zrobimy go, nie wiem, na przykład z kluseczkami po francuskimi albo z makaronem. A to mięso, które zostanie z korpusu, można obrać i zrobić z niego coś w rodzaju potrawki albo zrobić z niego pasztet. Więc z jednej gęsi można mieć 4, nawet 5 obiadów.
Czyli jest mnóstwo pomysłów, ale czemu właśnie jest taka droga? Skąd wynika ta różnica w cenie między, nie wiem, kurczakiem zwykłym chociażby?
O, świetne pytanie, świetne pytanie, bo właśnie wiedziałem, że ono padnie w porównaniu z kurczakiem. Powiem tak, kurczak rośnie 40 dni, chowa się go w ciasnych fermach, ja to nazywam trochę obozem koncentracyjnym dla drobiu. Tak są chowane kurczaki. 40 dni on idzie na stół. Gęś rośnie około gdzieś 16-17 tygodni, czyli jakby 3 razy dłużej. Czyli mówiąc językiem ekonomicznym, ona wymaga 3 razy więcej pracy, 3 razy więcej karmienia, 3 razy więcej prądu, żeby ją utrzymać, więc cena musi być wyższa.
Właśnie na okres jesieni, listopada przypada ubój gęsi, dlatego jest ich dużo w sklepach, ale w sklepach znajdziemy bardzo różne gęsi, bo są polskie, ale są też takie sprowadzane z zagranicy. Które kupić?
Polskie. Polskie, zdecydowanie polskie i to nie chodzi tylko o to, że one są polskie, więc generalnie to, co polskie, ja uważam, że jest zawsze generalnie lepsze. To też chodzi o sposób karmienia i sposób tego, w jaki one są w sposób tuczone. Gęś polska, gęś owsiana. Owsiana oznacza tyle, że ona przez ostatnie tygodnie życia jest karmiona tylko i wyłącznie owsem, niczym więcej. Ona ma fajne mięso, bo mamy to mięso kruche, ono się nie ciągnie, nie jest takie gumowate. Można kupić gęś tańszą, gęś węgierską importowaną, która bardzo często jest karmiona kukurydzą.
Smakuje inaczej pewnie.
Smakuje inaczej, przede wszystkim jest twarda. Wymaga o wiele dłuższego pieczenia, a to mięso jest po prostu niedobre. To jest tak, jak gotujemy rosół na porcjach rosołowych ze sklepu, a gotujemy go na kurczaku przywiezionym, na kurze przywiezionej ze wsi. To są dwie zupełnie inne zupy.
No właśnie, bo ta twardość mięsa to jest jeden z głównych zarzutów co do gęsiny, że to jest mięso twarde po przygotowaniu.
To jest mięso inaczej, to jest mięso twardsze niż drób. No jeżeli ja kurczaka upiekę gdzieś w godzinę 20, godzinę 30, to na gęsia potrzebuję 5 godzin. Dlaczego? Dlatego tą gęś trzeba wcześniej zamarynować, czyli ją spowodować, żeby to mięso skruszało. Ja tutaj polecam szczególnie marynowanie w alkoholach. W winie, w białym, w czerwonym, bardziej w czerwonym, bo też czerwone mięso, ale też w wódce. Czyli zrobić marynatę najprostszą, jaka może być. Wódka, czosnek, sól, pieprz, majeranek.
Czy potem te procenty czuć jakoś w mięsie?
No i tak, alkohol odparowuje, więc tak naprawdę mięsem, które jest marynowane w alkoholu, można karmić małe dzieci. Oczywiście bez przesady, natomiast to jest gdzieś tam pewien taki skrót myślowy. Alkohol po podgrzaniu gdzieś do 100 stopni, alkohol się ulatnia i zostaje tylko sam smak.
Oprócz tego, że jesteś kucharzem, smakoszem i propagujesz gęsinę, ostatnio zadebiutowałeś w roli autora książki, czyli gęsinowych smakołyków. Powiedz nam, jaka to jest książka, co w niej znajdą czytelnicy?
To jest książka, którą wydało Bydgoska Oficyna Wydawnicza Margarafsen. Książka będzie wkrótce w sklepach w szerokiej dystrybucji. To jest książka, typowa książka kucharska. Tam jest około 60 przepisów na gęsi. I to jest to, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Tam są przepisy na to, jak zrobić gęś w całości, ale też jak wykorzystać jej poszczególne elementy. Przepisy są dzielone różnie, te ze względu na cenę, ale na czas przygotowania, bo żyjemy w dużym biegu, w szybkim tempie. Nie każdy ma czas na to, żeby piec gęś po 5, po 6 godzin. Tutaj są dania takie jak na przykład wspomniane carpaccio, które zrobimy w 10-15 minut. Gęś, którą będziemy piekli w całości 5 albo 6 godzin. A możemy zrobić na przykład coś takiego, co się nazywa okrasa z gęsi, czyli mięso z gęsi surowe. Mielimy w maszynce, doprawiamy tylko solą, pieprzem, majerankiem, ewentualnie czosnkiem. I to jest danie z gęsi, jeżeli to tak możemy nazwać, gotowe dosłownie w ciągu 5 czy 10 minut, więc to można zrobić szybko.
A przepis na słynny półgęsek też się tu znajdzie?
Nie, półgęska tutaj nie ma, bo półgęsek generalnie wymaga wędzenia. No, wędzenie to jest, trzeba mieć warunki, żeby to wędzić. Natomiast jeżeli ktoś ma możliwość kupienia półgęska, ale prawdziwego półgęska z porządnej wędzarni, to polecam, bo to jest świetna rzecz.
Gdzie można kupić taki wędzony półgęsek albo zamówić dania z gęsiny? Ostatnio powstaje coś takiego jak gęsinowy szlak kulinarny, prawda? Różnych restauracji w naszym regionie, gdzie można gęsinę zjeść. Czy uważasz, że to dobry pomysł?
To jest świetny pomysł, bo gęsina w restauracjach, ona się pojawia. Pojawia się generalnie w restauracjach droższych i coraz częściej cały rok, czy w Toruniu, czy w Bydgoszczy, czy w innych miastach regionu. A gęsinowy szlak kulinarny, on jest na przykład w tej książce, on jest z tyłu opisany, jest taki suplement zrobiony na przedostatniej stronie. Te adresy tych restauracji są. Mam nadzieję, że to będzie tak, że to mięso z gęsi czy dania z gęsi nie będą w ofercie przez listopad do połowy grudnia, ale one tam zostaną po prostu przez cały rok.
Mhm. A czy jest tutaj też twój ulubiony przepis na gęsinę?
Mój ulubiony przepis na gęsinę, on nie jest oznaczony, natomiast ja go mogę zdradzić. Ja lubię gęś pieczoną w całości, którą nadziewam.
W jakiś konkretny sposób?
Nadziewam ją jabłkami, nadziewam ją majerankiem, solą, pieprzem, czosnkiem. Do środka dodaję pietruszkę, seler, pomarańcze i pomelo. Zmienia troszeczkę smak. Do tego jeszcze całość nacieram czerwonym winem, oliwą. Trzymam w lodówce co najmniej 2-3 dni i ją piekę gdzieś w dosyć niskiej temperaturze, jakieś 150-160 stopni, nawet do 8 godzin.
Czyli danie dla wytrwałych.
Danie dla wytrwałych, natomiast to jest danie, które wymaga jakichś przygotowań. Natomiast jeżeli włożymy tą gęś do pieca, do brytwanny, bo nie każdy ma gęsiarkę, no to w tym czasie można robić zupełnie inne rzeczy. To nie jest danie, które wymaga naszej uwagi przez cały czas.
A jeszcze powiedz na koniec, gdzie możemy kupić książkę.
Książka będzie dostępna po święcie Świętego Marcina w księgarniach, w sklepach internetowych. Powinna być również dostępna w sieci salonów Empik.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.